W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polska stanęła przed wielką bitwą, bitwą o przyszłość Polski, ale również przyszłość całej Europy. Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zdecydowała bowiem, czy Polska pozostanie krajem niepodległym i suwerennym, czy wpadnie w ręce bolszewików i zostanie kolejną ziemią, którą pokryje krwawy czerwony terror. Jednak w Polsce dzisiaj mówi się często o cudzie nad Wisłą. Czy jest to uzasadniona nazwa Bitwy Warszawskiej? Czy w ogóle mówienie o cudzie nad Wisłą, które moim zdaniem umniejsza zasługi żołnierzy, dowódców, jak również pomoc państw Zachodu w Polsce jest uzasadnione? Czy przypisywanie wygranej opatrzności i cudowi jest uzasadnione i czy pozytywnie wpływa na postrzeganie historii, jak również postrzeganie tego, co uczynili nasi przodkowie? Witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista, witam nowe osoby, jak również dotychczasowych widzów. Zapraszam do subskrypcji kanału, klikajcie lajki, jak również podbijajcie film tą nową funkcją. Zapraszam do wspierania też filmu poprzez postawienie kawy na BuyCoffe, czy wspierania przez YouTube, przyciski wsparcie lub podziękuj. Bardzo za to dziękuję, dzięki temu kanał będzie się bardziej rozwijał. Zapraszam do komentarzy, jak również wchodzenia na Discord. Powszechne przyjęte określenie cud nad Wisłą narodziło się i zostało upowszechnione w swej mitycznej postaci głównie przez autorów wspomnień wojennych, relacje uczestników oraz w pewnym stopniu przez Kościół katolicki. Wszechobecność tej narracji stworzyła historyczną dychotomię. Czy zwycięstwo było wynikiem nadprzyrodzonej interwencji, czy też efektem przemyślanej strategii i, co równie istotne, znaczącej pomocy sojuszników z Zachodu? Warto się nad tym zastanowić, żeby pokazać wielowymiarową prawdę o zwycięstwie wykraczającej poza taką uproszczoną narrację cudu nad Wisłą. Chcemy przeanalizować raczej i zobaczyć, w jaki sposób łączyły się wiele różnych czynników, od strategicznego geniuszu polskich dowódców, od pomocy państw zachodnich, od heroizmu żołnierzy, jak również różnego rodzaju innowacji technologicznych, czy działalności polskiego wywiadu radiotelegraficznego czy agenturalnego.
W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku sytuacja na froncie polsko-bolszewickim była dramatyczna, a wojsko polskie znajdowało się w odwrocie. Rosyjska Armia Czerwona pod dowództwem Michaiła Tuchaczewskiego maszerowała na zachód z hasłami: na bagnetach zaniesiemy szczęście i pokój pracującej ludzkości, na zachód ku decydującym bitwom, ku głośnym zwycięstwom marsz. Wojska sowieckie były podzielone na dwa główne fronty operacyjne. Front zachodni Tuchaczewskiego posuwający się w kierunku północno-zachodnim na północ od Warszawy oraz front południowo-zachodni, który kierował się na Lwów. W odpowiedzi na bolszewicką ofensywę wojsko polskie dokonało strategicznego przegrupowania. Polskie siły podzielono na trzy fronty. Front północny dowodzony przez generała Józefa Hallera obejmował odcinek od granicy niemieckiej do przyczółka dęblińskiego. Jego kluczowym elementem była piąta armia generała Władysława Sikorskiego, której zadaniem była obrona rubieży rzeki Wkry na północ od stolicy oraz pierwsza armia generała Franciszka Latinika broniąca przedmościa Warszawy od Zegrza do Karczewa. Front środkowy pod dowództwem generała Edwarda Rydza-Śmigłego rozciągał się od Dęblina do Brodów i odgrywał kluczową rolę w planach kontrofensywy. Składał się z czwartej armii generała Leonarda Skierskiego i trzeciej armii generała Zygmunta Zielińskiego. Front południowy rozciągał się od Brodów do południowej granicy państwa. Pomimo ogólnej przewagi wroga, polscy dowódcy zdecydowali się na strategiczne, choć ryzykowne rozmieszczenie sił. Zgodnie z planem w rejonie rzeki Wieprz została skoncentrowana silna grupa uderzeniowa dowodzona osobiście przez Józefa Piłsudskiego, składająca się z trzech dywizji piechoty z czwartej Armii. Położenie tych wojsk było dogodne, ponieważ armie nieprzyjaciela były rozrzucone na dużej przestrzeni. Zadaniem tej grupy było przeprowadzenie decydującego, zaskakującego ataku na tyły Armii Czerwonej. Przy tej grupie, a konkretnie przy czternastej Dywizji Piechoty generała Daniela Konarzewskiego, swoje do-, stanowisko dowodzenia umieścił Piłsudski, natomiast generał Rydz-Śmigły stanął przy pierwszej Dywizji Piechoty Legionów. To strategiczne ugrupowanie połączone z obroną stolicy na dwóch kierunkach pokazało, że polskie dowództwo miało przemyślany i spójny plan pomimo chwilami przytłaczającej przewagi liczebnej wroga. Na przykład w pasie obrony piątej Armii przeciwnik miał ponad dwukrotną przewagę, co podkreśla skalę wyzwania, z jakim mierzyły się polskie siły. Kto wziął udział w planowaniu całej bitwy i kto był autorem tego sukcesu? Można powiedzieć, że było to wynikiem złożonego procesu, w którym wzięło udział kilku kluczowych dowódców.
Główna koncepcja zakładająca defensywę pod Warszawą w celu związania sił bolszewickich, a następnie przeprowadzenia zaskakującego kontrataku na ich tyły, była pomysłem Józefa Piłsudskiego, ale opracowanie szczegółów i koordynację całego manewru w dużej mierze odpowiadał za przygotowanie tej całej akcji szef sztabu generalnego generał Tadeusz Rozwadowski we współpracy z pułkownikiem Tadeuszem Piskorem i kapitanem Bronisławem Regulskim. Rozwadowski, który zaimponował przełożonym w armii austro-węgierskiej swoim innowacyjnym wykorzystaniem artylerii i inżynierii wojskowej, był znany ze swojej odwagi, bogactwa pomysłów operacyjnych i bezgranicznego optymizmu, jak wspominał Wincenty Witos. To właśnie te cechy sprawiły, że Piłsudski powierzył mu funkcję szefa sztabu w krytycznym momencie wojny, gdy wróg stał u bram stolicy. Chociaż koncepcja uderzenia z Wieprza była zgodna pomiędzy Piłsudskim a Rozwadowskim, istniały między nimi pewne strategiczne różnice. Rozwadowski, zaniepokojony sytuacją na północy, zmodyfikował plan operacyjny, wydając w nocy z ósmego na dziewiątego sierpnia rozkaz specjalny. Rozkaz ten zakładał wzmocnienie piątej Armii generała Sikorskiego i wyznaczał jej zadania ofensywne, które miały uderzyć na północne skrzydło wroga i zepchnąć je na południe, tworząc manewr podwójnego uderzenia na bolszewików, tak zwany manewr kanneński. Piłsudski, skupiony na uderzeniu z południa, krytykował to wzmocnienie kosztem czwartej Armii, choć późniejszy przebieg bitwy pokazał, że działania piątej Armii miały kluczowe znaczenie. Ten element pokazuje, że zwycięstwo nie było efektem jednego niezmiennego planu, lecz elastycznych działań dowództwa, które reagowało na dynamicznie zmieniającą się sytuację na froncie. Po wojnie autorytet Piłsudskiego jako naczelnika państwa sprawił, że zasługi Rozwadowskiego zostały w dużej mierze pominięte. Sam Rozwadowski milczał, jak później pisał w liście z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, dla dobra Polski, dla dobra stosunków z Francją, dla podtrzymania prestiżu marszałka Piłsudskiego jako głowy państwa, gdy ten stroił się w częściowo niezasłużone wawrzyny. Wincenty Witos zauważył, że niezwykła jego lojalność wobec Piłsudskiego ujawniła się w całej pełni, szczególnie w ten czas, gdy w dniu dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Piłsudski niespodziewanie opuścił Warszawę, a jego funkcje wojskowe objął generał Rozwadowski. Te wydarzenia i ta perspektywa rzuca światło na bardzo złożony, a często pomijany polityczny wymiar dowodzenia w Bitwie Warszawskiej. Niewidzialnym, a również istotnym elementem zwycięstwa był przełom w polskiej kryptologii. Porucznik Jan Kowalewski wraz z grupą polskich matematyków, między innymi profesorem Mazurkiewiczem, zdołał złamać ponad sto kluczy szyfrowych Armii Czerwonej. Dzięki temu polskie dowództwo odczytało od trzech i pół do czterech tysięcy szyfrogramów, w tym kluczowy szyfr Rewolucja, wprowadzony dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku tuż przed atakiem na Warszawę.
W najbardziej gorących okresach wojny przechwytywano nawet piętnaście do dwudziestu depesz dziennie, co dawało dowództwu bezcenną wiedzę o ruchach i zamiarach wroga. Co ciekawe, polscy kryptolodzy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zapoczątkowali nowatorską metodę podwójnego ataku matematycznego i lingwistycznego, która nie była wówczas stosowana przez biura szyfrów brytyjskie czy francuskie, a później posłużyła do złamania słynnej Enigmy. To technologiczne i intelektualne osiągnięcie stanowiło samodzielny, kluczowy wkład Polski w zwycięstwo wykraczający poza samą pomoc Zachodu. Jednak pomoc Zachodu była znacząca. Czy udałoby się odnieść zwycięstwo bez tej pomocy? Wątpię, ponieważ pomoc ta oznaczała ogromne dostawy uzbrojenia, jak również przeszkolenia polskich żołnierzy. Dodatkowo wsparcie zapewniało finansowanie i personel wojskowy, który był doradcami wojskowymi. W tamtym okresie Francja była najważniejszym sojusznikiem Polski w latach osiemnaście dwadzieścia jeden i pomoc francuska była wielowymiarowa. Francja przyznała Polsce kredyt w wysokości pięciuset siedemdziesięciu pięciu milionów franków, co pozwoliło na zakup i dostawę dwóch tysięcy dział, trzech tysięcy karabinów maszynowych oraz kilkudziesięciu tysięcy karabinów. Dodatkowo wyposażenie Błękitnej Armii, czyli armii Hallera, w całości pokryła Francja, w tym dostarczając czołgi Renault F T siedemnaście. Francja również oferowała wsparcie personalne i szkoleniowe. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Polsce działała francuska misja wojskowa składająca się z czterystu oficerów instruktorów, których zadaniem było doradzanie i kształcenie oficerów polskiego wojska. Doradcą naczelnego wodza został generał Maxime Weygand, który brał udział w konsultowaniu planu kontruderzenia. Wśród instruktorów misji znajdował się również młody kapitan Charles de Gaulle, który przybył do Polski z Błękitną Armią generała Hallera. De Gaulle, awansowany na majora tuż przed bitwą, w swoich zapiskach pisał o bojowym duchu Polaków i sile wroga, a za swój udział w walkach został w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku odznaczony Krzyżem Virtuti Militari. Błękitna Armia była również w pewnym sensie pomocą Francji, ponieważ już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku do Polski przetransportowano koleją tą armię, która liczyła siedemdziesiąt tysięcy ochotników. Była to Błękitna Armia generała Hallera, która została utworzona we Francji i która została w pełni przez Francję wyposażona. Przybycie jej do Polski znacznie wzmocniło wojsko polskie.
Pomoc również zaoferowały Stany Zjednoczone, które oferowały pomoc wojskową, finansową i humanitarną. Na wniosek prezydenta Wilsona Stany Zjednoczone udzieliły Polsce pożyczki wojennej w wysokości sto siedemdziesiąt sześć milionów dolarów. Te środki umożliwiły zakup między innymi dwustu czołgów, trzystu samolotów, a także innych materiałów wojennych i żywności. W obozach na pograniczu U S A i Kanady przeszkolono także około trzydziestu tysięcy oficerów i żołnierzy z Polonii, którzy zasilili armię Hallera. W walkach w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zwłaszcza przeciwko armii konnej Siemiona Budionnego, brała udział siódma eskadra myśliwska składająca się z ochotników amerykańskich. Amerykańska administracja pomocy kierowana przez Herberta Hoovera dostarczała Polsce leki, odzież i żywność, tworząc sieć tanich kuchni i organizując sierocińce. Wielka Brytania też udzieliła pomocy, chociaż mniejszej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku podpisano umowę na zakup stu samolotów myśliwskich oraz dostawę niewielkiej liczby armat i karabinów. W brytyjskich szkołach lotniczych przeszkolono również kilkunastu polskich pilotów. Józef Mackiewicz, który brał udział w tej bitwie jako ochotnik w swoim pułku, również wspomina o tej pomocy. Warto to zauważyć, że Mackiewicz pokazywał, że ten Zachód, przez wielu znienawidzony do dzisiaj, mocno Polsce wtedy pomógł. Jak sam on pisze w artykule, który został zamieszczony w zeszytach historycznych, w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nie tylko wyposażeniem, ale ilością żołnierzy, ponieważ dochodziło tam do dziewięciuset tysięcy ludzi pod bronią, Polska przewyższała siłą zbrojną nacierających bolszewików. Cud nad Wisłą nie był oczywiście nawet w przybliżeniu żadnym cudem. Pobóg Malinowski w swojej historii opisuje dokładnie zaporę ogniową w trójkącie Warszawa-Modlin-Zegrze zorganizowaną przez generała Sosnkowskiego w dwóch liniach obronnych, wyliczając między innymi trzydzieści sześć nowo sformowanych baterii polowych, dwadzieścia cztery nowych baterii ciężkich, trzynaście baterii konnych, dwieście armat uzupełnienia i tysiące karabinów maszynowych. Te wszystkie w zasadzie działa i uzbrojenie było dostarczane przez Zachód. Mackiewicz pisze dalej: z osobistych najskromniejszych obserwacji z wysokości siodła szeregowego ułana pamiętam, jak po klęsce lipcowej i przybyciu rozpaczliwego odwrotu w straży tylnej osłaniającej cofające się wojska przed napierającym bolszewickim trzecim konnym korpusem Gaja Het od Dźwiny, po dotarciu do Warszawy przeżyliśmy na Błoniu Mokotowskim prawdziwą metamorfozę. Otrzymaliśmy nowe, jak z igły bluzy, płaszcze angielskie, spodnie francuskie z jakimś czerwonym kantem, pasy, patrontasze, koce amerykańskie, nowe siodła, karabiny angielskie i amunicji po gardło. Świeże konie. Doszło do takich szykan, w cudzysłowie, że szwadrony uzyskały jednolitą maść koni, tak na przykład pierwszy kasztany i gniadę, drugi karę, et cetera.
Co już było w tamtejszej wojnie luksusem nie lada. Tylko szable zachował każdy ułan własną. Opisałem to w powieści pod tytułem Lewa Wolna. Nie wymieniłem jednak pułku. Był to przeformowany pułk ochotniczy o nowej numeracji dwieście jedenasty Ułanów, po wojnie dwudziesty trzeci Pułk Ułanów. Zresztą pod poprzednim dowództwem Jerzego Dąbrowskiego. Nie mieliśmy zadania przełomowego, a oskrzydlające dla osłonięcia tyłów piątej Armii Sikorskiego przed czwartą Armią Bolszewicką i jej trzecim Korpusem Konnym. Rozumowaliśmy między sobą, że skoro na działania pomocnicze tak wyekwipowano nasz pułk, to tym bardziej musiały być wyposażone pułki o działaniu uderzeniowym i tak było. Bolszewicy pod Warszawą zostali doszczętnie rozbici. Z naszej strony pozostała w optycznej pamięci forma pogoni za rozproszonym wrogiem, raczej ściganie bezładnych band przy małych stratach własnych i małym zużyciu amunicji. Mackiewicz też pisał o tym, że tak naprawdę oni później mogli kontynuować tą wojnę i wojna nie skończyła się z powodu braku amunicji, tylko dlatego, że przerwano tą wojnę ze względów politycznych, ponieważ Piłsudski, tak uważał Mackiewicz, co jest też dosyć mocno potwierdzone w historycznych materiałach, że celowo doprowadził do zawarcia rozejmu z bolszewikami, ponieważ uważał Białą Rosję, tą Rosję carską za większe zagrożenie niż Rosję rewolucyjną, Rosję bolszewicką. Jednak mimo tych faktów, oprócz takiej zimnej kalkulacji strategicznej i materialnego wsparcia z Zachodu, oczywiście tutaj heroizm, polskie morale leżał u podstaw też tej wygranej, dlatego często określa się tę bitwę mianem cudu nad Wisłą. Na przykład podpułkownik Romuald Wolikowski, szef sztabu piątej Armii generała Sikorskiego, wspominał swojego dowódcę jako najlepszego dowódcę wojskowego w międzywojennej Polsce. Wolikowski dostrzegał w przebiegu bitwy rzeczy nadprzyrodzone, które w jego ocenie miały wpływ na ostateczny sukces. Takie wypowiedzi odzwierciedlają powszechne wówczas poczucie, że polska determinacja była wspierana przez opatrzność. Dodatkowo symbolem heroizmu stała się postać księdzego Ignacego Skorupki, który zginął pod Ossowem, ruszając do boju razem z młodymi żołnierzami. Wieść o jego postawie i śmierci natchnęła walczących Polaków, a jego przykład stał się inspiracją dla całego kraju. W tym czasie odwoływano się do najgłębszych pokładów patriotyzmu, o czym świadczą ówczesne odezwy takie jak ta: jak jednolity, niewzruszony mur stanąć musimy do oporu. O pierś całego narodu rozbić się ma nawała bolszewizmu. Wzywamy tedy wszystkich zdolnych do noszenia broni, by dobrowolnie zaciągali się w szeregi armii. Również premier Wincenty Witos zagrzewał naród do walki, mówiąc: gdyby zaszła taka potrzeba, musimy podjąć walkę na śmierć i życie, bo lepsza nawet śmierć niż życie w kajdanach, lepsza śmierć niż podła niewola. Precz z małodusznością, precz ze zwątpieniem. Ludowi, który jest potęgą, wątpić nie wolno, ani rezygnować nie wolno.
Czy cud rzeczywiście był cudem, czy zwycięstwem dzięki geniuszowi dowódców, heroizmowi żołnierzy i pomocy od państw zachodnich? Ani nie był to prosty cud, ani wyłącznie efekt pierwszej czy drugiej rzeczy. Było to połączenie i polskiego heroizmu, heroizmu żołnierzy, strategicznego geniuszu polskich dowódców, pomocy sojuszników z Francji, między innymi różnego rodzaju konsultantów czy sztabowców francuskich, którzy też uczestniczyli w planowaniu tej bitwy, innowacji technologicznej, na przykład przejmowania depesz przez polski wywiad, jak również dużego wsparcia sojuszników. Narracja cudu nad Wisłą była potężnym, czy jest nawet do dzisiaj potężnym mitem założycielskim odrodzonego państwa. Warto się jednak zastanowić, czy dzisiaj będzie pełnić tą samą rolę co wtedy. Czy wszystkie polskie zwycięstwa musimy traktować w kategorii cudu, szczególnie to, które było dokonane przy odrodzeniu Polski w czasach, gdy być może jeszcze wielu ze słuchających żyło współcześnie z ludźmi, którzy uczestniczyli w tej bitwie. Decyzje dowódców, wsparcie Zachodu, wsparcie z Francji, Stanów Zjednoczonych, to wszystko pokazuje, że ostateczny wniosek musi być wielowymiarowy. Odpowiedź na pytanie, czy był to cud, oczywiście sprowadza się do tego, że nie, nie był to żaden cud. Miała miejsce przełomowa bitwa, w której wzięło udział dobrze wyposażone polskie wojsko, wyposażone również dzięki pomocy Zachodu, ale również dzięki strategicznym wizjom polskich dowódców, wśród których najważniejszym wydaje się był generał Rozwadowski. Piłsudski w pewnym momencie zawiódł, opuszczając Warszawę. Mimo wszystko, tak jak Rozwadowski pisał, on milczał, żeby podtrzymywać ten mit marszałka. Warto o tym mówić, warto pokazywać, jaka była prawda o tym wszystkim, ponieważ tak jak już wspominałem na samym początku, wygrana w Bitwie Warszawskiej nie sprowadza się tylko i wyłącznie do jednej rzeczy, tylko ma charakter wielowątkowy. Często wiele osób pomija chociażby tą pomoc Zachodu, no bo jakżeby to mogło być, żeby Zachód pomógł Polsce, a tak było, więc warto o tym wszystkim pamiętać, pokazywać z prawdziwych źródeł historycznych, jak to wszystko wyglądało. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie macie też opinie na temat Bitwy Warszawskiej, na temat generała Rozwadowskiego, na temat postawy Piłsudskiego i polskiego wojska. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Do zobaczenia.